Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Borderlands The Pre-Sequel. Okej, moi drodzy, lecimy dalej z misją główną, z misją fabularną. A kolejny boss, czy tylko cutscenka? Coś nadciąga, widzę. R K pięć?
What is that thing? Don't you guys get it? It's over for them. Vault Hunter sighted. Open fire!
Okej, spoko, tylko że musiałbym chyba posiadać jakąś...
Friggin' guts! We fight until the last of us falls! Sorry, tuned out there.
Musiałbym posiadać
Back on schedule.
Jack, we could just rush to the vault.
machine guna, nie?
Fight the gunship.
Bo tak to słabo wyjdzie.
I don't want any surprises. I don't want any survivors. You blow that shit.
On tutaj napiernicza z tych, z nalotu, nie? Jak widać. Okej. Coś tam się pali, ale to jest słabo, widzę. Dobra, oni by mi się tutaj sprzedali, gdybym przez przypadek padł. Aha. Wow. Ładnie oberwał. Napierniczaj w niego. Gdzie jesteście, koledzy? Dobra, tarcza mi się odnawia, to dobrze. Ale ta naprowadzająca broń jest zajebista, nie?
I've got hide on the enemy.
Tylko musiałbym mieć do niej dużo amunicji.
Aha, tak to oni nic nie zrobię, tak? Widzę.
Cannot harm me.
Ta, nic nie zrobię. Teraz można? Kurwa mać, wiedziałem. Proszę o pomoc.
I've had about enough. You guys pound on him for a while.
Dobra. Przetrwałem. A, guardiany są. Mało amunicji. Coś tam obrywa. Ale dalej mało.
Shield deployed.
Dobra, coś tam obrywa. Nasz koleżka. Aha. Zaspadnę chyba. No. Dawać mi ich. Co jest? Gdzie są w ogóle przeciwnicy? Co jest z nimi? Wy chyba żartujecie, żebym musiał tutaj znowu robić. Oj, to będzie chyba ciężkie. Coś czuję. Po pierwsze, za mało mam amunicji do broni laserowej, to jest raz. Po drugie, jak padam, to ciągle się odnawia. Do stu procent życia. To jest takie kurwa chujowe. Dobra, teraz jest dużo przeciwników, o dziwo. O, teraz są przeciwnicy. Halo, co jest? O Jezus Maria. Ale to będzie kurwa chujowe. Ale to będzie chujowe, ja pierdolę.
Dobra, słuchajcie, jestem bardzo blisko zabicia tego skurwysyna.
Yes!
Jest!
Forward, I'll meet you down there.
Dobra, udało się.
We're getting close.
Brawo. Tylko bym tutaj nie oberwał za mocno.
I want to get in there before Rolling Lilith gets to it.
Jeszcze śmiecie są tutaj blisko. Więc tak. Mój jedyny sposób na tego zabicie tego skurwysyna był taki, że trzeba było po prostu skakać w, w lewą stronę i w prawą stronę, tak? Po tych wszystkich trampolinach i tak dalej, i tak dalej. Więc to był mój jedyny sposób na zabicie tego skurwysyna. Ciągle, wiecie, tak nakierować tak dobrze. Taką bronią elektryczną, tak? W sensie, że mam taką broń elektryczną i tak, wiecie, namierzam tak, żeby, żeby go trafić, nie? Bo wiem mniej więcej, jak on się porusza. Wiem, jak go mniej więcej go zajebać, tak? No i tak to mniej więcej wyglądało, nie? Mam nadzieję, że to będą wszyscy ci idioci, którzy są w pobliżu, mam nadzieję. Mam bardzo mało amunicji, no właśnie. I tutaj trzeba mieć bardzo dużo amunicji do, do tych wszystkich broni, tak? Mniej więcej tak, może. Nie stójcie w miejscu, po prostu tak, wiecie, skakajcie w tej we w te. Po tych trampolinach. Mogę go zajebać, proszę? Dobra, zajebany śmieć. A, frag trap. Weź te wszystkie kryształki. Zmarnowałem w chuj hajsu na tego skurwysyna, bo nie wiedziałem, jak to mniej więcej zrobić, nie? To było kurwa tak niedobre. Ale wreszcie odzyskałem jakoś tą kasę, nie? Od tego chama zbolałego. Dobra, czy coś miał tutaj jeszcze coś ciekawego oprócz tych syfów? Może? Kryształki na pewno wezmę, ale kurwa, no... Ale to... To się robiło tak, o. Drop. Go nie potrzebuję już.
Weź to. To nie jest mi do niczego potrzebne. Tutaj jest kasa. Tu jest amunicja. Super. To był jakiś dla mnie kurwa jebany koszmar, nie? Ten boss. Ale wreszcie go pokonałem. Wreszcie wiedziałem, jak to zrobić. No ale niestety odcinek będzie krótszy niż dotychczas. Bo musiałem pokonać tego bossa. Coś mamy ciekawego. Jakąś legendarkę, chociaż nic. Ja pierdolę, ale to było gówno. Najgorzej. Jeśli mi nic tutaj nie zrobi coś dobrego. Kasa, kasa. Tu coś? Nic. Amunicja jest jakaś. Spoko. No i na sam koniec, jak tutaj, jak macie bossa mało H P, to wtedy możecie go rozjebać rakietką, nie? Rakietnicą. Taka prawda. Dobra, lecimy już tutaj, bo i tak nic nie znajdziemy ciekawego. Może tutaj coś znajdziemy. O, okej. Ta rakietnica jest całkiem spoko. Tak mi się wydaje. A, to gówno wyrzuć. To już możesz wyrzucić. To też. No i chyba to tyle, nie? Tak, to tyle. Wezmę ją do siebie, tą rakietnicę. Explosive damage, okej. Dobra, powinno być już wszystko w porządku, nie? Mam nadzieję. Taiho Strips. Lecimy.
Mamy dwie misje poboczne aż. To dobrze. Weź ammo. Patrzymy, jak to mniej więcej wygląda. O dziwo nic się nie wyświetla na mapie. Może tutaj coś się wyświetli w końcu. Tak, wyświetliło się w końcu coś. Dobra. To fajnie.
Nothing can get through my shield.
Jeszcze te jebane guardiany, nie? Są w pobliżu. Dobra. Zobaczymy sobie tylko mapę i nic więcej, nie? Jak to mniej więcej wygląda. Aha, tak mniej więcej. Tutaj jest misja poboczna, widzę. Z osiem N T P. Oraz Don't Shoot the Messenger. Spoko. Jeszcze te latające skurwysyny są, nie? Ładnie. No i superancko. Mogę tutaj się przedostać chociaż? Nie? Dobra, mogę teraz. Okej. Weźmy to. Idziemy tutaj, nie?
Man, take a peek around.
Idziemy tutaj i zakończymy odcinek, nie?
This place is freaking awesome. I mean, who wouldn't want a piece of whatever's in that vault?
No chyba, że się tutaj nie da za bardzo
Or all of it.
się tam dostać.
Tak, wydaje mi się, że tutaj nie da się tam dostać, więc trzeba naokoło iść, nie? Ta, naokoło. Tutaj jest, widzicie, przejście, że można tam, wiecie, skoczyć. No dobra, słuchajcie, kończymy. Jest to krótki odcinek, no cóż. Bywa i tak, że trzeba go... Trzeba po prostu rozpierdalać tego bossa godzinę lub dwie. Tak więc, no cóż, kończymy. Na sam koniec zapraszam was serdecznie do wspierania mojej pasji poprzez S M S, PayPal, PaySafeCard oraz Blik. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, a ja kończę. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Słyszymy się w kolejnym odcinku z gry Borderlands The Pre-Sequel już za tydzień. Na razie i cześć. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.